Czy coś konkretnego zostało na tym spotkaniu ustalone? Bo takie ogólne opowiadanie, że kiedyś będą może jakieś zadośćuczynienia i takie, jakie Niemcy postanowią nam wypłacić, to nie jest zbyt dobrze rokujące. Problem polega na tym, że ten brak konkretów dotyczy tylko tego, czym Polska jest zainteresowana. Natomiast ze strony niemieckiej, no to tam się pojawiają bardzo konkretne rzeczy.
Dobra.
Tutaj reparacje to jest jedna sprawa, natomiast moim zdaniem znacznie ważniejsze jest, proszę mi pozwolić skończyć, znacznie ważniejsze jest na przykład deklaracja, że będą niemieckie, polsko-niemieckie, tak, ale niemieccy funkcjonariusze będą patrolować granicę polską-niemiecką po polskiej stronie.
Ale panowie, dobrze,
To jest bardzo duży konkret, to jest bardzo poważne zrzeczenie się, no, wprost mówiąc, suwerenności polskiej. I to prowadzi do tego, że być może ci sami funkcjonariusze, którzy parę dni temu podrzucali nielegalnych imigrantów na terytorium Polski, teraz będą polską granicę patrolować i sprawdzać, czy ci imigranci czasem nie próbują wrócić do Niemiec.
Miłosz Motyka? Miłosz Motyka.
Jeżeli to jest bajka o żelaznym wilku, no to właśnie Donald Tusk z kanclerzem niemieckim wyciągają to jako temat zastępczy i w tej chwili się tym układają po głowie. Poza tym nawet jeżeli to nie jest realistyczne, to to nie jest powód, żeby wychodzić publicznie i ogłaszać wbrew swoim wcześniejszym deklaracjom, tak jako kandydata opozycji, że się tutaj zrzeka reparacji wojennych. Natomiast jednocześnie pod przykrywką, można powiedzieć, tego tematu zastępczego są załatwiane konkrety, są załatwiane rzeczy ważne dotyczące kryzysu imigracyjnego. No i tu się okazuje, że po prostu wszystko, co sobie Niemcy zażyczą, to Donald Tusk im podaje na złotej tacy.
Miłosz.